Siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem, tak jak pisałem, seria West Hamem, tak jak pisałem, wyjaśniałem już wszystko w poprzednim materiale z kariery własnym zawodnikiem lub na karcie społeczności, więc posłuchajcie lub poczytajcie, a ja zabieram się do gry młotami. Bardzo lubię West Ham w tym sezonie, w ogóle fajnie jest odwzorowana atmosfera stadionu przy wejściu na mecz, to pokażę wam tu w dzisiejszym odcinku. No i to sprawia, żebym bardzo chętnie poleciał na mecz West Hamu na ich stadionie London Stadium, zobaczył te hymn śpiewający przez kibiców, te banki co latają, bo West Ham jest naprawdę w świetnej formie w tym sezonie. Ostatnio wygrali z Liverpoolem, no staje się takim sezonowcem West Ham, można powiedzieć, nie, że może sezonowcem, ale chętnie jak mogę, to włączę sobie właśnie mecz West Hamu niż Manchester United. David Moyes, wróć. To by było fajne, ciekawe by było. David Moyes moim zdaniem, jakby nie to, że już był w Manchester United, teraz by był łączony z posadą trenera Czerwonych Diabłów. No ale dobra. E, od razu info dla was. Szukam dobrego pomocnika do dwunastu milionów funtów. To piszcie mi śmiało w komentarzach, bo zobacz, tyle mi zostało po moich transferach, co zrobiłem, nic ciekawego. E, ja zawsze mam chyba problemy z transferami, tak mi się wydaje na początku, e, właśnie w takiej w ogóle serii. Bo ja chcę kupić też takich młodych zawodników, by mieć kogo do rozwijania lub właśnie takich do, dojrzałych, a na tych mnie nie stać, no West Ham nie ma dużo pieniędzy. No i że West Ham lubi tak kupować Czechów, no właśnie jeden z współwłaścicieli jest Czechem, teraz chyba kupił dwadzieścia siedem procent udziałów, co mi się, coś takiego mi się obiło uszy, macie juniorów, więc chciałem kupić utalentowanych Czechów, no dwóch miałem na swojej liście, jednego kupiłem. Długa ta lista ciekawych piłkarzy, może mniej ciekawych, możecie śmiało pisać w komentarzu, kogo byście zobaczyli w tej serii. No i dzisiaj co? Ja postanowiłem, że co najmniej pięć spotkań będę grał na odcinek. No w tym będzie tylko pięć, bo nie miałem czasu, by więcej nagrać. No i też mecze symuluję, nie gram wszystkich meczy, trochę inna seria, ja trochę inspiruję się takim youtuber, youtuberem Barbie Boy, bardzo go lubię, Barbie Boy. No i dobra, tu będzie trochę przyspieszone, Bazuna, taki młody bramkarz do grania, do wypożyczenia, Klaus, fajny prawy obrońca, Godfreya bardzo bym chciał na środek obrony, jeśli chodzi o Goldsona. No, ma duże doświadczenie w Szkocji, myślę, że taki obrońca na ławkę, Mila by był fajnym piłkarzem S P D, Moder, bo Polak, Madukę, no myślę, że w następnym sezonie go pozyskam, bo chciałbym mieć tego bardzo utalentowanego Anglika. Fofana fajny do środka pola, tak samo Krastowili, Anthony Gordon, młody Anglik, Sofiane Diop, z niego bym zrobił S P O. Claude Maurice, też taki piłkarz dla mnie na S P O. Lingard, który miał pół życia, pół sezonu świetny w tamtym sezonie w West Hamie. Karabec, jak mówiłem, młody, utalentowany Czech, czemu by nie. Ten Fire i Fulgini, tacy randomowi dla mnie piłkarze, mogą być fajni. Ryan Kent, Anderson Talisca, którego bardzo bym chciał pozyskać, jak nie w tym, to następnym sezonie, bo moim zdaniem Anderson Talisca jest piłkarzem, który, no dobra, to jest jego kariera, wybrał jak wygrał Chiny, teraz y, y, Arabia, ale w Besiktasie grał fajnie, w Benfice grał fajnie, myślę, że to jest taki piłkarz, który w Europie by sobie fajnie poradził. Kiedy już chciałem w Premier League, raczej już, może się jeszcze to doczekamy, bo to byłby naprawdę fajny transfer moim zdaniem do Premier League, ale dobra. Jonathan Clauss, dlaczego piłkarz, który ma dwadzieścia osiem lat, jest szybki, a jak będę grał, to bardziej będę grał właśnie Claussem niż Cofalem, bo Coufal jest trochę wolniejszy, ale będę nimi rotował. Clauss to jedno z odkryć tego sezonu, jeśli chodzi o piłkę prawdziwą w Ligue jeden. No i mamy Czecha, Adam Hložek, bardzo utalentowany Czech, w tamtej Fifie grałem nim Bayer Leverkusen. Tego Karabeca też będę chciał pozyskać w jakiejś przyszłości, może w następnym sezonu, bo w sezonie, bo jest Souček, jest Coufal, więc czeska armia nadchodzi. Ja w ogóle lubię Czechów, reprezentację Czech z mojego dzieciństwa, pamiętam Euro dwa cztery, Czechy, półfinał, zasrana Grecja. No i Ryan Kent, lubiany przez y, graczy Ultimate lub nienawidzony, to chyba dwie edycje temu. Szybki S N, ale z niego zrobię skrzydłowego. No jednak negocjacje z Rangersami nie były zbyt łatwe. No Rangersi są uparci. Lubię Glasgow Rangers, na mecz Rangersów też bym poleciał. Na co ja bym nie poleciał, wam powiem. Zbieram fundusze, Ot-, y, otworzę sobie donaty i będę, wpłacajcie na rozwój kanału, a ja będę na Malediwach leciał, leżał. E, to żarciki oczywiście, a może jakieś takie coś odpalę, no. Jak będę już większym youtuberem. Karim Adeyemi, znowu ofensywny piłkarz, ale Adeyemi to jest taki piłkarz z mega potencjałem, że go musiałem zaklepać. Oczywiście potem go wypożyczyłem do Deportivo Alaves, by się tam odgry-, ogrywał. Jeśli skoczy mu overall tak do siedemdziesięciu sześciu, to go pozyskam od nowa. Rangers są trzynaście milionów. Jeśli będę trochę niezrozumiały, to przepraszam, za szybko mówię. Zaproponowałem Masukę im i Kenta. Mogłem trochę mniej dać. Po co te siedem milionów dać, Kostucha? No ale dobra, Ryan Kent. No i lecimy. Pierwszy mecz z Newcastle. Tutaj tylko mój skład. Yy, bym wcześniej wam pokazał tą animację na stadionie West Hamu, wtedy się wyłączę, ale miałem mikrofon włączony. No i Michael Antonio, tak, gramy z Newcastle, tutaj mój skład. Oczywiście Łukasz Fabiański, no Fabian, kurde, fajnie by było pojechać, lecieć na mecz West Hamu, jeszcze jak Fabian broni. Napisałby wielki transparent, Fabian chce twoją koszulkę, może by mi dał. Nie wiem, albo Antonio, Antonio, kurwa, Antonio to ja uwielbiam. Pierwszy gol w tym sezonie, Ryan Kent. Co za początek, co za przywitanie z kibicami, no tym razem na wyjeździe. Newcastle gra. Wormer, tutaj Ogbon, nie, tu Zuma, niepotrzebny faul i niestety rzut karny dla Newcastle. Będą tylko bramki, uprzedzam.
Ta seria trochę inaczej prowadzona. Trochę tak po staremu. Tutaj Zuma faulowany, co za faul. No i ta seria będzie co dwa tygodnie w niedzielę. Ja będę się starał grać mecze w tygodniu, by w niedzielę był odcinek dwa tygodnie. Ja grać tak sporo. No pięć musi być minimum. Też też szybko przechodzić przez te sezony, wam powiem. Nie chcę siedzieć w miejscu. No i co? Lecimy. I tutaj zobaczcie, co za podanie Boema. Już myślałem, że jest spalony. Ryan Kent. Nie było spalonego. Co za idealne po podanie Jarroda Boema. Muszę już wam zdradzić, że Jarrod Bowen to jest ulubiony piłkarz na tym, tej serii mojej. No co on tutaj podał do Ryana Kenta? Ryan Kent w debiucie dwie bramki. No Ryan, ty jesteś najlepszy. Kurde. Zobaczcie, jak tu wybiegł i to podanie Boema, no. Ideolo, no. Nic dodać, nic ująć. dwa do jednego w pierwszym meczu. Drugi mecz, Leicester symuluje. No i przegrywamy na wyjeździe aż jeden do czterech. No to nie było najlepsze spotkanie, ale raz się wygrywa, raz się przegrywa. Oj, przepraszam, walnąłem mikrofon. Kolejne spotkanie tutaj, małe zmiany. Ryan Kent musi grać w pierwszym składzie. Diop niech zagra. No ja będę rotował tymi piłkarzami, żeby wszyscy byli w formie. Nie mam zbyt głębokiej ławki, to może być właśnie mój problem w tym sezonie. Ale pamiętajcie, S P, S P D. Gramy z Crystal, ten mecz gram. Czemu nie zagrałem z Leicester? Nie wiem, ale gramy. Souček do Antonio. Antonio! Broni Guaita. Antonio, jak to Szpakowski krzyczał, kurde. Ale Antonio! Strzela gola z główki. Jamajczyk jest niesamowity. Tak, Jamajczyk gra dla Jamajki, zmienił obywatelstwo. Tutaj Ryan Kent odbiera piłkę. Ryan Kent jest niesamowity. To jest transfer idealny. I zobaczcie tutaj Bowen. Co tu się stanęło? Nie mam pojęcia, ale Jarrod Bowen. Uwielbiam tego piłkarza. dwa zero. Niestety Crystal zaczął odrabiać straty. Edward. Fabian jest kapitalnym bramkarzem. Jakbym mógł, to wam mógł, mogłem wam pokazać, jak kapitalnie broni, ale nie wy-, wyciąłem to. Żeby nie było za długiego odcinka, bo siedemnaście minut. Jeśli dotrwacie do piętnastej minuty, to wam powiem, co macie wtedy napisać. Ale dobra, jak nie zapomnę. Tutaj niestety tracimy gola na dwa do dwóch i ten mecz kończy się takim wynikiem. Nie wygrywamy na własnym stadionie. No nie pokazałem wam, tak jak mówiłem wcześniej w początku, on będzie przed meczem z Tottenhamem. Kolejny mecz Manchester United? Nie. Southampton. Symulujemy. United też nie zagrałem. Sorry. Lecimy, lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. No i co? Liga Europy. Pierwszy mecz z Rapidem jeden gram. Patrzcie na te bańki, no tu też nie zostawiam, bo miałem ten głupi mikrofon włączony. W tym meczu padła jedna bramka. Benrahma.
A Souček. Souček do Boema. Boem, Boem, w polu karnym. No, Jarrod Bowen. Jesteś coś niesamowity, uwielbiam cię, chłopie. jeden do zera. Kolejne spotkanie to był Manchester United. No i symulowałem to spotkanie, <laughs> nie grałem go. Tutaj widzicie składy. I pyk, dwa do dwóch. Ryan Kent nasz, nas, nasz ratuje, nas ratuje. W tym meczu czemu zagra? Nie wiem. Czasami tak mam. A w następnym odcinku, jeśli będą jakieś mecze cięższe, to będę grał. Nie, nie zagrałem z Manchesterem. Kurwa, nawet nie pamiętam czemu. Nagrywam to dwa dni po tym, jak to nagrywałem, więc nie pamiętam, co się stało. Może musiałem wyjść. Dlatego symulowałem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale z Queen's Park Rangers wygrywamy. W tym kolejnej rundzie Carabao Cup. I to będzie teraz ten mecz z Tottenhamem? Nie, z Leeds na razie. Dobra, spoko, bo chcę się wyłączyć, żeby nie było atmosfery wam, żebym nie popsuł. No i co? Leeds United, West Ham. dwa do jednego? dwa do jednego, ale trafiłem. Nie no, wiedziałem, jaki był wynik. <laughs> Bołem flasik, sorry, to jest spoiler. Ale mamy to, mamy to i jeszcze raz mamy to. No i Liga Europy. Chciałem ją wygrać, więc jeśli będzie źle, to będę grał. Praktycznie wszystkie mecze nie będę grał, ale jeśli w fazie grupowej będzie słabo, to oczywiście będę grał. Ale od fazy pucharowej chcę grać każdy mecz, bo ja bym chciał wygrać Ligę Europy, żeby mieć chociaż jakieś plecy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bo nie wiem, czy mi się uda w rzeczywistości. Lidze nie idzie najlepiej. No i mecz z Brentford. I ten mecz z Brentford jeden do jednego. I chyba teraz będziemy z Tottenhamem. Chcę się wyłączyć na chwilę. No to mamy, a tu z Evertonem dwa do jednego przegrywamy i teraz czas na mecz z Tottenhamem, więc posłuchajcie tej atmosfery. Ja się zaraz... Nie, jeszcze nie. Nie mecz z Tottenhamem.
A jednak mecz z Tottenhamem. Kurde, musiałem wyciąć jeden symulowany mecz Lidze Europy. Sorki. Ale z Tottenhamem to my zaczynamy pierwsi strzelać. Antonio! Bo kto by inny? No Michał to Michał. Michał jest najlepszy. Yy, najlepszym piłkarzem na świecie. Niestety Tottenham wyrównał. Fabian miał znowu świetny mecz, ale Tottenham strzelił w końcu gola. A to ten gol był taki, kurde, kurde. Fabian broni. Tutaj Fabian broni. Piłka trafia do Kane'a i niestety jeden do jednego i takim wynikiem kończy się to spotkanie. Znowu remisuje. Może nie graj Kostucha, nie umiesz grać FIFA. Next match Carabao Cup z Tottenhamem. Wygrywamy po karnych, więc jesteśmy dalej. Może jakiś puchar Carabao Cup wygrać. Jeśli tak będziemy awansować. Awansowywać, to czemu nie awansować? Jest takie słowo? Awansować. Dobra, Aston Villa na wyjeździe, jakieś rotacje, no są zmęczeni. Coufal, chodź. Chodź Diop. Jesteś młody, powinieneś się rozwijać. Johnson. Kral. No nie mam w ogóle S P D. Mam Krala i N E Nobla. Więc słabo. Więc piszcie do dwunastu milionów, kogo bym mógł kupić. Kupię Jakuba Modera. On kosztuje cztery. jeden do jednego z Aston Villa. Jakub Moder. Zapraszamy. Ja chcę mieć Polaka. Polak, Rodak, dwa bratanki. Liga Europy. Patrzcie na tą sytuację. Trzy kluby mają po pięć punktów, więc w tym momencie postanowiłem zagrać mecz z Dynamo Zagrzeb i to będzie ostatnie spotkanie w tym odcinku. Ladies and gentlemen, a następny rozpocznę od spotkania z Liverpoolem. Pamiętajcie, łapkujcie. I tak wyglądał skład. No i mecz w Zagrzebiu nie rozpoczął się dla nas dobrze, bo Dynamo pierwsze strzela gola, Orsic do Ademi, Ademi do Buluta, Bulata, Bulat, do Iwanuseca i Iwanusec strzela gola na jeden do zera. Ale potem tylko jeden klub istniał na boisku. Tomasz Souček do Boema, Boem do Antonio, Antonio do Benrahmy, ten do Antonio. No i Antonio strzela gola. jeden do jednego. Niesamowita gra, niesamowita gracja West Hamu. No Antonio jest niesamowity, najlepszy napastnik nasz. Nie zamienię go nawet na Lewandowskiego. jeden do jednego. Rozpoczynamy od środka. Nasi rywale. Wymiana piłki, ale tutaj odbieramy ją. Klaus świetnie tutaj uprzedził rywala. Francuz się rozpędza, podaje do Antonio. Antonio, Benrahma, Antonio. Antonio do Boema. Jarrod Bowen, co za podanie Antonio. Boem w polu karnym, Boem, Boem. Boem jest niesamowity. Uwielbiam tego piłkarza. Może ma siedemdziesiąt siedem tempa, ale jest piękny, niesamowity. Koniec słówka pierwszej połowy. Declan Rice. No i ten Benrahmy strzał. Piękny gol. dwa do jednego. trzy do jednego. Kończymy tak tą połowę.
Nie idźcie po herbatę, bo jeszcze wpadły bramki. Niestety tutaj nasza piłka. Zuma do Součka, Rice, Vlasic do Chlouszka, Adam Hložek, jest cztery do jednego. Debiutancka bramka Czecha. Adam, uwielbiam cię. Adam, uwielbiam, jak to brzmi, ale dobra. Dynamo strzela drugą bramkę, Juric, Moharami. No i ten, a tutaj karny, no Cresswell, właśnie. Niepotrzebny faul Arona Cresswella. Niestety dwa, trzy, cztery, jeden, będzie dwa cztery, bo jest rzut karny. Było. Czemu wyciąłem karnego? Ja pitole, ale faile robię w tym odcinku, sorki. Ale strzelił. Ale pokażę wam mojego karnego. Byłem faulowany. Mojego karnego wam nie wytnę. Czemu ja to wyciąłem? Dwie bramki wyciąłem. Nie, jeden mecz wyciąłem jedną bramkę. No ale dobra. Fail, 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 jeszcze raz fail. Jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie fail. Napiszcie fail. No i dobra. Souček nie, no Mark Noble oczywiście będzie strzelał, bo kto by inny. dziesięć jeden karnych, Noble. Precyzja. Idealnie, dwa do czterech, ale to jeszcze nie koniec, naprawdę. Lecimy dalej. Wyciąłem bramkę. Jezus Maria, dwie bramki wyciąłem. Hložek. Nie, nie wyciąłem bramki. Nobla była na, pią-, na pięć dwa. Dobrze, tutaj Hložek, błąd bramkarza. No i mamy to, sześć do dwóch, dziesięć kolejek za nami w Premier League, trzy zwycięstwa, pięć remisów, dwie porażki, czternaście punktów, jest słabo. Ale do czołówki nie tracimy zbyt dużo, więc myślę, że uda nam się, e, no co, jakoś w następnym odcinku trochę zbliżyć do czo-, co, zbliżyć do, Jezus, zbliżyć do czołówki, sorry. Za szybko mówię. Za szybko, ja to często podam na materiale, że za szybko mówię, a potem jest byle jak to wychodzi. Lidze Europy jest spoko, myślę, że awansujemy. Michał Antonio, Michael Antonio, siedem goli. Więc jest naprawdę świetnym strzelcem w tym sezonie. No i ja powoli się będę z wami żegnał. Jeszcze statystyki zawodników. Zawodników, no i co? Pamiętajcie, jeśli wam ta seria się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Czekajcie na następny materiał. Dziękuję za wszystkie suby, łapki, za wszystko pod tym filmikiem, komentarzem. Na razie, piąteczka.